Witam Państwa, rozmowy w toku. Dzisiaj porozmawiamy z panem Darkiem. Witamy, panie Darku.
Cześć, cześć, siema.
Co pan, czym pan się w ogóle zajmuje?
Ja? Ja pracuję u rolnika w Niemczech. Stawka sześć euro, przycinka drzewek jabłkowych, tak zwane zimowe cięcie.
Zimowe cięcie. A czy, bo wie pan, no, większość Polaków skarży się, że jest no, dyskryminowana przez e, niemieckich rolników, że im nie płacą i w ogóle, wie, wie pan, no, że, że nie chcą podpisywać umów.
No zdarza się tak, nie? No czy w mojej sytuacji to jest tak, że jakoś tam w miarę szef płaci, nie?
W miarę płaci. Nie, czyli nie, nie, nie ma czegoś takiego, że szef zwleka z zapłatą, ani wie, wie, wie pan, no tam.
No czasami się zdarzy, że tam maks dwa dni, ale zawsze przychodzi, wtedy wyrównuje i jakoś się żyje z tego, nie?
Nie było jeszcze takiej sytuacji, gdyby panu nie zapłacił.
Nie, no jeszcze takiej sytuacji jeszcze nie miałem, żebym nie miał pieniędzy, nie?
Ale z czystej ciekawości, jakby pan postąpił, jakby panu na przykład taki rolnik nie zapłacił na przykład za zrywanie jabłek albo, nie wiem, za, za, za wykonaną pracę, nie? Na przykład zostałby pan na lodzie, czyli cała pańska wypłata, nie wiem, by przepadła całkowicie. A na taki hipotetycznie ten rolnik kazałby się panu wynosić do Polski, nie?
O no, powiem wtedy, że no wkurzył mnie strasznie wtedy, nie?
Wkurzyłby pana strasznie?
Bardzo bym był wtedy zły, bardzo bym wtedy zły, nie?
Hmm. Jest to ciekawe, nie? Ja pana tam nie podjudzam, nie? Ale na przykład chciałem taką złość zobaczyć, nie?
Kurwa, wkurwiasz mnie!